Jezu, ja wiem i ogłaszam to, że jesteś większy od tego, co dzisiaj przerasta moje życie, co przygniata, nawet od śmierci. Jezu, ogłaszam teraz, że Ty przychodzisz ze swoją potęgą do nas, z takim potężnym zapewnieniem, że naprawdę się o mnie troszczysz, że moje życie jest bezpieczne w Twoich rękach. Jezu, błogosławię Cię, że jestem w Tobie bezpieczny, że jestem, Panie, w Twoich rękach, w Twoich dłoniach, że nie muszę się bać, bo Ojciec jest ze mną, że nie muszę się bać, bo Jezus umarł na krzyżu za moje grzechy, bo Jezus zapłacił mój dług. Jezus pomścił moją śmierć, przelał swoją krew dla mojego zbawienia. Panie, ja wierzę w to i wyznaję z wdzięcznością, że za mnie umarłeś, że oddałeś za mnie życie, że to była zastępcza śmierć, że ja, Panie Jezu, wierzę, że nie umrę, że wierzę w Ciebie, wierzę w Twoją miłość i w Twoje miłosierdzie. Ja, Panie, wołam już teraz o to doświadczenie nieba, o doświadczenie zmartwychwstania w tych wszystkich miejscach, gdzie dzisiaj umieram, dzisiaj choruję, Panie. Ja chcę, abyś zwyciężał.